Witam, moi drodzy. Pewnie wiecie, gdzie jestem, albo się domyślacie. Korzystam z ostatnich dwóch dni sierpnia. No i zaraz zaczyna się wrzesień. No i pięć dni roboczych plus weekend jeden i może drugi wpada na wyprawie w Sianożętach. Jest godzina po szesnastej, chyba w pół do piątej. Dosyć sporo czasu temu przyjechaliśmy, ale drobne zakupy, pójście z, na przywitanie się z morzem. Teraz byłem po baterię do czołówki, mam latarkę czołową. Może sobie pójdę coś w nocy szukać, jak mnie będzie korcić. Bo wiecie, dni teraz mamy znacznie krótsze niż w maju, więc samo wyjście na plażę poranne będzie dwie godziny później niż w maju to miało miejsce. Co mnie troszkę mierzi, bo kurde, o dziewiątej rano zaczną schodzić na plażę ludzie, bo pogoda dopisuje. No to będzie od tej szóstej do dziewiątej tylko trzy godziny łażenia. Nie zdążę przejść tych plaż. A mam taki zamiar. <laughs> Pozdrawiam i do kolejnego nagranka. Witam w niedzielę o poranku. Jest godzina za dziesięć piąta rano. No niestety tak już jest na przełomie sierpnia i września, że wschód słońca mamy blisko godziny szóstej rano, a że czeka mnie do przejścia, no kawałek drogi, może dwadzieścia pięć minut piechotą. Yy, no, ostatnie zejście. Na ostatnie zejście idę. Widzę, że już widać, już widać świt. Gdzieś tam gwiazdy jeszcze świecą. Ale jest bardzo przyjemnie i myślę, że z każdym dniem ubywa tego, yy, tego wczesnego wstawania. Także myślę, że wyjdę w, nawet wcześniej jutro. Może te dziesięć piętnaście minut wcześniej. Tylko że najprawdopodobniej już to miejsce, na którym dzisiaj będę, zrobię je. Przeszukam i będę miał z głowy. A to jest najdalej wysunięte w zasadzie na wschód od miejsca, w którym mieszkam, więc taki pierwszy poranek będzie właśnie będzie właśnie będzie właśnie związany z, z takimi dalszymi wykopaliskami. Im bliżej wyjazdu do domu, tym bliżej będę miejsca, w którym mieszkam.
No, tak więc do pierwszego dołeczka jeszcze kawałek drogi mnie czeka. Tak, nareszcie dochodzę do miejsca, w którym będę szukał. Pół godziny drogi prawie, cholera. Na piechotę. I takim dość szybkim marszem. No ale jestem tu, gdzie skończyłem. Zatem tam, gdzie skończyłem, tam zaczynam. Bo w maju skończyłem właśnie tutaj. O, tutaj. Widzicie, jak fajnie? Eee, tu jest taka plaża do przeszukania malutka. No ale tego domku nie było w maju. Ale już jest. Be Safe Box. Jakaś ochrona. No dobra, poszukamy. To ta guma też została odkopana. Odkopana została, a ja sobie poszukam chyba od tej budki ratownika. Bo ostatnio chyba szukałem tylko... Nie, tak, tak, dokładnie. O, to kurde, kawałek plaży mam do sprawdzenia. Całkiem zapomniałem o tym, że tu aż tego tyle jest. Ale nieważne. Ważne, od tej pomarańczowej budki sobie zacznę. Dzisiejszy poranek będę chciał ogarnąć właśnie w taki sposób. Jestem najdalej jak mogę, a to tylko z takich względów, że przyjąłem strategię taką, że no dni są coraz krótsze, nie? Za tydzień będzie za tydzień będzie um, później wstawało słońce, więc wybrałem się na najdalsze rewiry, jakie tylko można. Tam jest, kurczę, do siatkówki pole. Może na siatkówkę jeszcze iść. A czemu nie? Jakie przeszukane, jakie przeszukane. Siatkówka. Dwa złote. Moje pierwsze dwa złote na tym wyjeździe. Daleko odszedłem od siatkówki. Może dwadzieścia pięć trzydzieści metrów. Mam kolejną dwójkę. Nie ma kokosów. Na pewno jest przechodzone, bo to koniec sierpnia jest. Ale, ale zawsze coś. Ojeju, wracam. Masakra jest. Wiecie co? Jest po prostu pogoda cudowna. Ma padać w ciągu tego tygodnia, na który przyjechałem, ale dzisiaj i chyba jutro ma być bardzo słonecznie, więc schodzę od razu z plaży na śniadanie.
Bo jest godzina ósma rano. Mogłem chodzić dłużej, tylko jest wyzbierana ta plaża, na której byłem. Znalazłem cztery, cztery złote siedemdziesiąt groszy i dziesięć bułgarskich stotinek, co ciekawe. Chyba w Bułgarii były stotinki. Ja znam cyrylicę, bułgarska jest nieco podobna do, do, do rosyjskiej. No, można, można, można się do, doczytać, można podjąć jakieś, jakieś wnioski, wyciągnąć i da radę. Więc stotinki odczytałem. No i pomyślałem, że to Bułgaria. Na rewers już nie spojrzałem, a to dlatego, że było jeszcze dość ciemnawo, jak ją znalazłem i ciężko było cokolwiek zauważyć. Zresztą moneta dość malutka, może wam ją pokażę. Nie wiem, czy zrobię podsumowanie. Ostatnio podsumowania nie zrobiłem. Wszystko w swoim czasie. Ja zrobię roczne, jak przyjadę, obiecuję, że tak zrobię. Bo wszystko mam już tak ładnie poukładane w odpowiednich pojemnikach, więc już nie zajmie mi zbyt wiele czasu rozkładanie tego na stoliku, ewentualne nagranie tego i jakaś krótka opowiastka. A tak w ogóle to śniło mi się dzisiaj w nocy, że chodzę po plaży i zbieram. I znalazłem jakieś dwa nierdzewne, Boże, podrdzewiałe noże z napisami. Zachwycony byłem jak cholera. Zobaczcie, jak, jaka to jest moc, nie? Jak autosugestia potrafi zadziałać na mózg. Człowiek przyjechał i pierwsza noc, jaką tu spędził, no to zbierał. <laughs> Okej. Ja nie jestem nastawiony na to, że cokolwiek świetnego znajdę. Ja się tu bardzo dobrze odnajduję z tego powodu, że jest fantastycznie. Ja uwielbiam morze. Bije na głowę góry. Zresztą co kto lubi. Ale jak dla mnie to morze to rewelka. Te promenady, jest też wejście. Delikatnie pod górkę, delikatnie z górki, ale to jeszcze nie góry. <laughs> To tylko ukształtowanie tych wydm. To jest lasek, a za laskiem jest morze. No, także pogoda. Nie ma chmury. Ani jednej i tak ma być do wieczora. I dzisiejszy dzień to będzie smażing. Bo też między innymi po to przyjechałem, żeby z tego lata choć ciutkę skorzystać. Nie wiem, czy będą otwarte te budki. Dzisiaj jest trzydziestego pierwszego sierpnia, więc najprawdopodobniej... O, słynna czwórka.
No więc najprawdopodobniej będą zamknięte, chociaż jak przyjechaliśmy wczoraj, w sobotę, to tętniły Sianożęty życiem. Było bardzo dużo samochodów, bardzo dużo ludzi. No, część na pewno przyjechała na, na weekend, na ostatni weekend wakacji. Ale też myślę, że duża część po prostu stąd wyjedzie. No. Jest dobrze, moje samopoczucie jest znakomite. Czegoż tu oczekiwać od samopoczucia, kiedy taka wspaniała aura. O, są plany. <coughs> Są plany oczywiście. W maju byłem tutaj na dziesięć dni, nawet jedenaście. Teraz jestem tylko... Teraz będę tylko osiem. Eee, teraz będę tylko osiem dni, więc dwa dni krócej, a to dużo jest. Dużo jest. A choćby z tego względu, że... Że pogoda w maju była paskudna. Były dni ciepłe, ale okrutnie wiało. No i odnaleźć się na plaży to już raczej nie dla mnie. Nawet nie pamiętam, czy ja w ogóle kiedy w maju leżałem chociaż pięć minut na tej plaży. Były dwa dni, że świeciło słońce, tak jak mówię, ale... No ale to nie było to, bo niebo było zachmurzone i to słońce nie było przez, nie świeciło przez cały dzień tak wspaniale, jak ma to miejsce dzisiaj. Zatem wykrywacz na półeczkę, śniadanie. No i o dziewiątej bym sobie życzył już być na plaży. Hej, jest poniedziałek, pierwszego września, wschód słońca. Jest godzina za piętnaście szósta, ja już od godzinki chodzę, tylko złoty pięćdziesiąt, zna-, złoty sześćdziesiąt znalazłem, ale popatrzcie tutaj, komuś się z pupy wysypało, bo tutaj była w tym dołeczku złotóweczka i piątka. Pięknie, pierwsza piątka. Pierwsza piątka. Co ciekawe, mam tu gdzieś sygnał. Mam tu gdzieś sygnał. Tylko gdzie to jest? Mam, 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 tak, mam, mam. Dwa złote. Jaka nóweczka piękna. Super. No dobrze, że tu przyszedłem. Dobrze, że tu przyszedłem, chociaż straciłem pierwsze pół godziny na łażeniu. Nie w tym miejscu, co powinienem. No ale tak bywa.
Tam, gdzie jest ta budka żywiec, tam jest czwórka. Tutaj widać ślady, jak szedłem. Bo chodzę przy brzegu, jakieś dziesięć metrów, piętnaście. Może by przyjdzie taki dzień i będę miał czas, to sobie po, po, pochodzę przy wydmach. Ale jestem tutaj i mam sygnał. I mam jakiś sygnał. No poradź sobie z tym, kurde. Co to? O, jest! Dwa. Dwa złote. Ale fajnie. Wystarczyło zmienić miejsce i ponownie lecą fanty. A tu jest już zejście kolejne. I do niego zmierzam. Cholera, powiem wam, że serce mi zabiło mocniej, bo z tego dołka wyciągnąłem różaniec. Jeśli to jest różaniec. Tak, to jest różaniec. Kurczę, ja myślałem, że to złoty, ale chyba za lekki. Bardzo drobna sprawa. Nie wiem, czy jest jakaś punca. Wygląda na to, że to odpustowy różaniec. Ale to drugi różaniec, który znalazłem. Jeden był, opowiadałem o nim historię w jednym z filmików, chyba z zeszłego roku. A tutaj coś takiego. No fajnie, fant, fajny fant, bo w jakimś sensie biżuteria, której jeszcze na tym wypadzie nie znalazłem. Super. Hejo. Już jestem. Jestem po poranku poniedziałkowym. Fantów ile było? Ze dwadzieścia złotych może w monetach. No i ten różaniec. Do domku na śniadanko, bo znowu zapowiada się fantastyczna pogoda. Zobaczcie, nie ma w ogóle chmur. Trzeba korzystać, póki jest okazja. No jeszcze sporo do pochodzenia mam, tylko wydaje, mam wrażenie, że to wszystko już jest przechodzone. Gdzieś pod koniec sierpnia musieli chodzić i szperać. Schodzę troszkę szybciej. Jest w pół do dziewiątej. Wczoraj chyba koło dziewiątej, dziewiątej, pół godziny dłużej. W zasadzie to dzisiaj byłem dłużej, bo wychodziłem jeszcze przed wschodem słońca, była ćmica w dupie. Kupiłem sobie taką fantastyczną, malusieńką ledową latareczkę na czoło, na trzy baterie A A A. I do, robi robotę naprawdę, kurczę, jak jest totalnie ciemno, jeszcze wschodu nie ma, no to świeci pięknym, mocnym światłem. Może, chyba są trzy tryby. Jest migający, jest y, słabe światło, jest mocne światło. Y, o, mijam zejście numer jeden.
Czyli jestem na prostej do domu. Na kwaterę. W zasadzie do, do domku, wiecie, że do domku przyjeżdżam, nie, nie, na żadny, nie, nie na żaden apartament. No i plan jest taki, żeby wyskoczyć oczywiście na plażę i smażing, bo tu już niedługo listopad. <laughs> Święto Zmarłych i później Boże Narodzenie. Nawet się nie obejrzymy, jak to lato przeleci. Zobaczcie, tej kolejny apartamentowiec, one tutaj będą stały. Zobaczcie, to jest taki projekt. I jeśli będzie w pełni zrealizowany, to tutaj może przyjeżdżać kupa turystów. Jeśli tylko odpowiednio Sianożęty się wypromują, a szkoda, bo to kochana mieścina jest, tak jak mówiłem. Nie porywa mnie Mielno, Międzyzdroje i takie potężne kurorty, gdzie jest naprawdę tyle ludzi. Pamiętacie targowisko w Tuszynie? Nie wiem, czy jeszcze istnieje, może istnieje. Tam się po ciuchy jeździło w latach dziewięćdziesiątych i tam po dwutysięcznym, zdaje się. Jeszcze? Jakieś garnitury, jakieś, kurczę, nie wiem, koszulki. Znacznie taniej. To tam był taki właśnie rozgardiaż, tam, było, tam po prostu przejść się nie dało. Eee, I tak właśnie jest w Międzyzdrojach i Mielnie, kiedy jest sezon. Na promenadzie jest mnóstwo ludzi. No, ja wolę spokój, ale jak już te apartamentowce będą, jak już będą te apartamentowce, to może przyjeżdżać kupa ludzi, a w takich apartamentowcach to bogaci siedzą, nie? Może wtedy będzie większa okazja coś połowić wykrywaczem. Moi drodzy, nocne kopanie, znaczy nocne, poranne, za chwilę będzie wschód słońca, za chwilę, za godzinę. I w takich okolicznościach dziesięć groszy. Któryś tam sygnał, jestem dosłownie dwadzieścia minut, któryś sygnał. Dotychczas kapsle, folie. Czysta plaża, tutaj jedynka. Emeryci tu przychodzą na tą stronę, więc kuźwa nie wyrzucają tych kapsli yy, do piachu. Z racji takiej, że mamy wschód słońca z, z nad lądu, yy, nie z nad wody, to sytuacja wygląda dzisiaj w ten sposób. Chodzę już godzinę dwadzieścia.
Yy, słabizna, dużo kapsli, tu się zaczęło, zaczyna. Ale jest fant. Taki oto pieniążek. Chyba wkraczam w te rewiry, w których będzie tego więcej. Mam nadzieję przynajmniej. Mówiłem, że się zaczęło. Mówiłem, że się zaczęło. Przed dosłownie pięcioma minutami miałem dwójeczkę. Tutaj jest kolejna. Moi drodzy, ona poleżała tutaj sporo czasu. A dopiero teraz ją znalazłem. Na pewno nie jest z tego roku. <laughs> Kurczę, dobrze, że włożyłem jeszcze tutaj pinpointer, bo tu jest jeszcze kasa. Kopiemy. Świeci ostro, ostro pika. Tylko co tu jeszcze mam? Dobra, wybrałem to. Jeszcze nie. No to jak się komuś posypało tutaj kiedyś, bo ta dwójka była stara. Tutaj, tutaj. Szału nie ma. dziesięć, dwadzieścia groszy. Ale pinpointer wciąż naparza. Pinpointer wciąż naparza. dwadzieścia groszy. Czyli dwa czterdzieści, nie? No i wygląda na to, że pusto. Tak jest. Ona chyba chce być w kadrze.